Siemanko, ja jestem Vertez i witam w grze Merc Elite, Elite. Merc Elite, tak. Jak, jakkolwiek to zabrzmiało. Ha, tak, stwierdziłem, że sobie nagram odcinek tak na ślepo z tej gry i otóż, otóż, otóż stwierdziłem, że zagram sobie w samouczku najpierw, gdyż dostanę za to prezencik w postaci kredytów, jeżeli go przejdę. Tak, gra jest oczywiście za darmo, mo-, możecie ją pobrać, w, w opisie macie tam link. Pa, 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 pa. Mam nadzieję, że wam się spodoba.
Welcome to the company training facility. I am Sergeant Lee, and I will be guiding you through the company's basics.
Witamy, jestem sierżant Lee i wprowadzę cię w podstawowe sprawy.
Move to the marked position by right-clicking with your mouse.
Okej. Super.
Your target is hiding behind that wall.
Chodzi się prawym przyciskiem.
Don't be alarmed. He's just one of your friendly corporate colleagues. Move past the wall and you will have clear line of sight on him.
Hm. Okej. Lecimy dalej. Póki co jest proste.
At the next position, I will activate your weapon. Don't be alarmed. It's not live ammo. We don't want you to fire on the hostile.
Jak go bić?
Place your mouse cursor on him.
Strzelaj do niego, on się chowa.
Move to the next location to flank the target.
No wychyl się. Wychyl się, lamusie. Ja chcę cię zestrzelić. Mam nieskończoność amunicji, czy się kończy? No nic, przejdę do lepszej kryjówki, gdzie on... Gdzie właśnie mi proponują, gdzie on się nie chowa.
Fire at your target. Notice how quickly their health bar.
I nara, frajerze.
Excellent. Move to the next position.
Ech. <laughs>
Hey, <laughs> this isn't in the script. <laughs> Just listen.
Co tu jest?
Left-click the camera button in the top left. Observe the invading forces. Point at the right edge of the screen and move the camera to the domination point outside of the bunker complex to the far right.
A, można sobie oglądać całą rundę.
The enemy is inside the base.
Super.
Move to the next position.
Idziemy do dalszego miejsca.
There's an enemy above you. He's got the higher ground here.
Pode mną.
You'll see him when he starts to fire. Do be alarmed.
Bez obaw.
I've activated your weapon. It's live. You are in a weak position when attacking higher ground.
Hu?
You should use... Well done. Move to the next location.
O, granat. Spoko. Tak, oczywiście gra jest z refów, także tym bardziej was zapraszam.
See the domination point? This one is owned by the hostile forces.
<laughs> Pomożecie mi w tym troszkę.
Neutralize it, then capture it.
U.
We've got a helicopter gunship ready for your order.
No macie tam granat.
Use it by left-clicking the skill button, then left-click on your target.
<laughs> Lecimy z koksem. Nara, lamusy nieosłonięte.
The highlighted area shows the path of attack of the helicopter gunship.
Co, mam coś pod F?
Take out as many enemies as you can.
Okej.
Neutralize the domination point, then capture it by standing inside it.
Spoko. Ja jej nie słucham, ale, ale ogarniam tak, że jest git. Co mam tu stanąć?
No stoję we wnętrzu. A, to się odlicza do zera i przejmuje.
You've neutralized the domination point. Stay in the circle as it turns blue to capture it.
Dobrze. <laughs>
Wasn't that a rush?
Zwycięstwo!
Congratulations. Your performance has met the minimum specifications required.
Poczułem się trochę, jakbym w Lola grał, ale...
You can go straight into active service.
Ale to nieważne. Twoja nagroda! pięćdziesiąt punktów doświadczenia i trzysta kredytów. Super. <laughs> Okej. Masz doskonałą referencję. Super. Wybierz swoją drużynę. Umieść tu najemnika. Tako? W sumie i tak zbyt dużo ich na początku nie mamy. <clears throat> Także mamy tak. Lecimy na jakąś walkę. Zobaczymy, jak sobie teraz poradzę już bez samouczka. Znaleziono grę. Przyjmij. Idziemy komuś skopać dupsko! <laughs> Tym razem już gramy z normalnymi graczami. Nie podoba mi się to, że mi się cały czas zmienia z okienka na pełny ekran. Będę musiał to przestawić, bo możliwe, że będzie coś źle z nagraniem.
Showtime!
Oscar Mike.
A wiecie, co jest super? Super jest to, że mi jeszcze nikt nie podwalił niku.
Getting into position.
Także widzicie, gra jest w miarę nowa, także zapraszam wszystkich bardzo, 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 bardzo.
Moving now.
Jeżeli mi się uda jakoś skołować, to pogramy razem.
We just captured Alpha.
Tylko będę musiał się dowiedzieć, jak się e, drużyny kmini i jak można wybierać przeciwne drużyny. Dobra, idę za tobą, bocie.
Moving into cover.
Powiesz mi co i jak. Ale póki co, po samouczku nie jest źle.
That's a kill.
O kurde, rakietą dostałem.
The enemy just captured Bravo. Alpha under threat.
Zdobyli alfa.
Launching. Going into cover.
Szybko, szybko, cover. <laughs> Cover. Nara, lamusie.
Point neutralized.
Przejmujemy. Jednego bota mi tutaj brakuje. <clears throat> Ktoś biegnie.
This objective is ours now.
Nade cover.
Co ty robisz, Vertez? Hmm. Bot mi uciekł.
Still cooling down, dude.
Broń jeszcze nie jest gotowa. O, mamy naszego bota.
Objective Alpha neutralized.
Advancing to higher ground, sir.
Gdzie ty uciekłeś? On mi tu gdzieś uciekł. <gasps> O, w cholerę.
Alpha secure.
Rolling out.
Czemu oni tak znikają? Wy zasrańce! Idziemy go zabić. A, widzę, z lewej mam mapkę, dopiero zauważyłem. Czemu ja tak nie ogarniam czasem?
Roger that.
<laughs> Dobrze mu tak. Mam jeszcze jakieś inne skille niż te, co mi w samouczku tylko pokazali. A to zaraz zobaczymy, co one robią. Tu jest przewrót komandosa.
Suck it up and drive on, guys. It ain't over till it's over.
Strzał w głowę, headshot.
Advancing.
Kumulacja. Okej, lecimy z koksem. Jako że mamy przejęte dwa punkty, to czemu by nie przejąć trzeciego? <laughs> Come on, team!
Taking cover.
Dobra.
Heading to Bravo now.
Jesteśmy tutaj, a przeciwnicy są na tamtych punktach.
Oscar Mike.
Ha, super, to im przejmujemy wszystkie punkty, jakby nie patrzeć.
We just took the lead. Neutralized objective.
<laughs>
The enemy has neutralized objective Charlie.
Co Charlie zdobyli? Bez sensu.
We have captured an objective.
Mamy brawo.
Moving into cover.
To lecimy na tamtych. Ej.
Moving out of cover.
A, zaciąłem się. Chyba druga drużyna wydygała. Smutne. Przegrali. Przegrali, uciekli. Gość odłączył sobie kabel od internetu. Bo zobaczę, czy mój net działa. Tak działa mi internet. Gościu mi spanikował w pierwszej rozgrywce. Nie wierzę, serio. <laughs> Dobra, wiecie co, bo już tutaj widzę, że aplikacja mi się <laughs> zwiesiła. E, gra mi się spodobała. Ja sobie taki chciałem takiego random playa pyknąć, zobaczyć, czy to jest fajne, czy nie. Spodobało mi się. Niedługo kolejne odcinki. Zapraszam was do gry. Jak ogarnę, jak kompletnie zapraszać innych, to pogram z widzami i się może zgadamy gdzieś nawet na tym spiku, żeby pogadać ze sobą. To było spoko. A póki co ode mnie na tyle. Zapraszam was do gry. Na razie, cześć. Hej!